Cześć, witajcie. Spotykamy się znowu z kosiarką Cedrus, która już na kanale się pojawiła. Jestem już po jakichś 6 godzinach pracy tą kosiarką. Olej przed chwilką właśnie sobie zmieniłem i dostrzegam już pewne problemy, jakie się wiążą z tą kosiarką. Ogólnie na pewno plusem jest łatwe odpalanie, dobrze działający rozrusznik, jak również napęd. Do minusów na pewno jest nóż, który bardzo kiepsko tą trawę zbiera do tego kosza. Nawet nie jest to połowa kosza w trakcie koszenia. Druga sprawa, przy wyższej trawie nóż nie potrafi tej trawy wyrzucić. A więc wiąże się to z tym, że trzeba co chwilę robić postoje, aby odetkać wylot. Przy trawie, którą ja tutaj mam, dosłownie 15 cm, nie jestem w stanie przejechać paska 30 metrów, żeby raz się chociaż nie zatrzymać, aby poprawić tą trawę w tym koszu i odetkać wylot. I już Wam pokazuję, jak to wygląda. Wyrzut jest całkowicie zablokowany. Nie ma możliwości dalej zbierania tej trawy do kosza. O. Muszę to odetkać. Trawa jest ścinana na długie źdźbła takie, więc też aby tu już raz upychałem w tym koszu tą trawę, no to popatrzcie, ile tu jest, o inaczej, ile tu jest jeszcze miejsca w tym koszu na tą trawę, a trawa jest niedozbierana. Ale tak jak mówię, jest to kwestia noża. On będzie dobry do wyrzutu bocznego, lub gdybyśmy bez kosza kosili, odchylając kawałek tej klapki, tak żeby ta trawa leciała bezpośrednio do tyłu, to być może ten nóż da radę. Dlatego jeśli kosiarka ma się nazywać, że jest to 3 w jednym, i mulczowanie, i zbieranie, i wyrzucanie do kosza, to ten nóż powinien być odpowiednio wyprofilowany z odpowiednimi łopatkami, które mogłyby wywołać ten pęd powietrza i tu trawę wypychać. Albo po prostu ten nóż sobie nie radzi, albo ten wylot trawy jest za mały. Więc to jest taki minus, jeśli chodzi o tą kosiarkę. A ja chciałem w tym sezonie trawę zbierać, a nie zostawiać ją na trawniku.
Ale to zdjęcie!
Kochanie.
Koniec, koniec,
No, jeśli chodzi o ten kosz, no to popatrzcie, jest takie 3/4 kosza, więc miejsce na tę trawę tutaj jest. I gdyby ona była lepiej wyrzucana, to by to jakoś działało. A kolejna sprawa, znowu zabity wylot. Wylot ten z tyłu trawy.
Tutaj ta trawa wcale nie była taka wysoka, jak widzieliście. I wystarczyła jedna większa kępka, żeby już był problem z tym, żeby tu trawę wyzbierać. Teraz kosiłem naprawdę małą trawkę. Już tak tylko kosmetycznie, żeby już ten trawniczek wyrównać. Także przy tej małej trawie no całkiem porządnie ten kosz upchało, powiem szczerze. Tutaj niewiele zostało przestrzeni i tak bardziej by tej trawy już tutaj nie wyrzuciło to ten nóż do tyłu. Nie wyrzuciłby ten nóż do tyłu. Także jest ok. Ładnie nawet zbita ta trawa jest. No więc tak jakby było, to jest ok. No ale to przy niższej trawie, jeśli kosmetycznie tak sobie kosimy raz w tygodniu, to nie ma problemu. Wtedy jest ok wszystko. Teraz sobie zdemontuję kosz i będę kosił bez kosza, natomiast tylko z wyrzutem tym tylnym. No i chcę zaobserwować, czy jeśli po prostu bez kosza będziemy kosić, to ten nóż sobie będzie radził. To czy ten wylot nie będzie nam się blokował.
Tak jak widzieliście, bez kosza kosiareczka radzi sobie całkiem przyzwoicie z tym nożem i jakoś tą trawę wypluwa. Natomiast chcąc zbierać do kosza, będziemy mieli troszeczkę z tym zabawy i może nas to troszeczkę denerwować i irytować. Natomiast jeśli chcemy kombajn do koszenia trawy byle skosić, to ta kosiarka tutaj radzi sobie bez problemu. Nawet na wyższej trawie, a nawet jak pewnie słyszeliście, uderzyłem w kawałek korzenia, gdzie go nóż rozłupał i w sumie silnik nawet tego bardzo nie odczuł. Również na różnych kretowinach i innych kępach trawy silnik daje radę. Do silnika zastrzeżeń nie mam i raczej znając tą konstrukcję specjalnie nie ma się czego czepić. Z rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, no więc właśnie to jest ten nóż. Tutaj jeszcze widziałbym troszeczkę mocniejszą tą obudowę stalową, tak zwaną tą lawetę, bo troszeczkę przy tym silniku ona pływa. Jeśli często podnosimy przód do góry przy jakimś nawracaniu, przy omijaniu przeszkód, troszeczkę jest to miękkie, no co będzie skutkowało szybszym zmęczeniem materiału. Natomiast tak, o czym trzeba pamiętać? Cena tej kosiarki, bo około 1800 zł mamy tą kosiareczkę z rozrusznikiem, z dużym, mocnym silnikiem, całkiem przyzwoicie wykończoną. Odnośnie napędu to działa bardzo energicznie. Po wciśnięciu klamki napędu od razu wyrywa z kopyta. Ogólnie więcej zastrzeżeń żadnych do tego sprzętu nie mam. Ja oczywiście mam to w głowie, że jest to sprzęt za 1800 zł, a nie za 3 czy 4 tysiące i też nie ma co tutaj bardzo wymagać. Tak jak powiedziałem, pierwsze 6-7 godzin pracy tą kosiarką mam za sobą. Nie była teraz czyszczona do tego, aby ją tutaj prezentować. Myślę, że warta swojej ceny. Także tyle w tym materiale. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Na razie, hej, cześć.